Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam was na wyzwanie rozbitków. Przebrałam ją w końcu. Teraz ona ma po prostu z takich sznurków i jakby z liści. No, mogła w sumie nazbierać jakieś mocniejsze liście, typu właśnie z palmy czy coś takiego i sobie zrobić taką sukienkę, żeby już nie nosić tych y, poprzedzieranych. Y, ona miała w sumie t-shirt i jeansy, no... Myślę, że to się już mogło po prostu zużyć. Tak samo włosy sobie zaplątała w takie warkoczyki, żeby było jej wygodniej. No dobra. Ale ja chciałabym w tym momencie sprzedać wszystko, co ona ma w wyposażeniu. Wszystko pięćset. Ja cię kręcę. Dobra, fajnie. To możesz sprzątnąć. Zbierz od razu wtedy wodę. Na zaś. I sprzedamy wszystko, co stworzyłaś. Do domu sobie zrobisz nowe. Najpierw musimy Najpierw potrzebujemy pieniądze. Ja cię, jaka super kwota. Hmm. tysiąc pięćset. To możemy już wybudować jakąś, no nie wiem, wiatę chociażby. Coś, coś wymyślę. Zaraz do was wracam. I moi drodzy, tak się teraz prezentuje nasza chatka, nasz schron. <laughs> Nie dawałam tutaj nic, co by było zbędne, to znaczy nic, czego nie mogę dać, czyli kuchenka i tak dalej. Naprawdę, naprawdę. Eee, <laughs> Okej. Miłej zabawy. Bo mogłabym dać łóżko, ale no to by było bez sensu, jakbym ja mogła to dostać a po- i kupić. No nie. Ścianę usunęłam i postawiłam płotek, bo był tańszy, aczkolwiek nie wiem, czy to jej zapewni już ten poziom bezpieczeństwa, jak przyjdzie burza. Jutro, już w niedzielę, jutro już dostaniemy tą matę, ponieważ skrzynię odblokowałam tuż, tuż przed, yy, godzi- przed północą, więc liczę, że te dwa dni miną i możemy dostać tą matę i wtedy będziemy bardzo namiętnie jej używać. No fajna ta chatka. Super to wygląda. Zaczął padać deszcz. Ej, możemy się umyć. Baw się w deszczu tylko jest. Jakbyś się umyła w tym deszczu. Jest, umyj się w deszczu. Super. Leć, korzystaj. <laughs> No, nie musiałaś zdejmować tych liści, bo to i tak nic ci nie dało. Ale ona się... Na maksa się wykąpała. Dobra, no to zdrzemnij się, idź spać. Fajnie. Pisaliście mi wcześniej, że szkoda, że już nie będzie przyjacieli, yy, w sumie sąsiadów, <laughs> króliczków. Ale to by było no, nierealne, jakby one miały się pojawiać, chociażby może, jeśli by to była wyspa królików, że one tutaj mieszkają i że to my po prostu wpadliśmy tak o, na tą ich wyspę, to co innego. Pomyślę nad tym. A właśnie, bo pozwoliłam sobie, nie wiem czy mogłam, ale no pasowało mi po prostu dać tutaj te Robale, fermę robali i hoduj żuki, bo wtedy będziesz mogła tutaj chyba piec te żuki, tak? Tak, dobra. <laughs> Będziesz jadła robaki, to tak pasuje. Pielęgnuj. Ojejka.
Wow.
Mm. Nie, aż tak, takiej przyjaźni to ja bym z nimi nie chciała.
Oh, Susu.
Aż jej ręka się chowa.
Zimze.
Ja dobrze widzę, że te żuki są wielkości jej dłoni, a nawet większe? Okej. Ale teraz w tym stroju to taki klimat zyskało fajny.
Hopes a flipta.
A, i butki dostała. Też sobie zrobiła <laughs> takie ozdobne w sumie butki z liści.
Hopes.
A ja mówię, że ona będzie piec, jak ona nie ma nic, ryb, wyposażenia, bo wszystko sprzedała. Lato! Już? Dość szybko. I to jest w sumie fajne, bo ona z parę sekund temu złowiła tą rybę i już ją będzie jadła. Chyba że... O nie. Chyba że jej się ogień wypali. To ta ryba przepadnie. O, zdążyła, dobra. To w takim razie możemy już zrobić na przykład stół do jadalni. O! I będziemy kulturalnie mogli usiąść sobie przy stole. Fajnie. Plony do zebrania. Trzeba tego pilnować, koniecznie. O nie, tu jest coś do opryskania. Zbierz i zajmij się tymi roślinami, bo no, jest lato, ale zaraz przyjdzie zima i ty nie będziesz miała już z tego dochodu. Mm, zrobiła, ale fajnie. I krzesło też jedno już ma. Fajnie. No super. I właściwie to ona więcej krzeseł nie musi <laughs> robić, bo i tak jest tutaj sama. No ale przynajmniej to już nie wygląda jak taka typowo bezludna wyspa, okej? Już widać, że ktoś tu istnieje. <laughs> Dobra, to zrób jeszcze jakąś rzeźbę, żeby móc ją potem sprzedać i będziesz szła spać, jak tylko twój wielofunkcyjny krzak przestanie <laughs> śmierdzieć. Pójdzie usiąść? Tak, ja cię, ale fajnie. Pierwszy posiłek w jakby normalnym wydaniu siedzi przy stole. I wcale nie je sama, je w towarzystwie kaczek. <laughs> O, przestał śmierdzieć, możesz iść spać. Zdrzemnij się. O, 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 dobra, w sumie już teraz mogę jej dać, bo potem zapomnę. Tą matę. Na razie niech będzie tutaj. Potem zobaczymy. Żebyś w deszczu nie musiała ćwiczyć. I tak na razie jesteś zbyt zmęczona, chociaż da się na tym spać. <gasps> Ej, ale w sumie na takiej karimacie powinno się dać spać. No niestety nie. <laughs> Dobra, skorzystałaś już z tego krzaka, teraz go nawoź, żeby lepiej rósł. Bierzemy cały plon. Można zebrać żuki! Weź nuggetsy z żuka, biopaliwo. Możemy je nakarmić. I weźmiemy ten nuggetsy, a zobaczymy, jak je nakarmi. <laughs> Rachunki! Nie stać nas na nie na chwilę obecną w ogóle. Pierwszy raz mnie chyba No nie zdziwiło. To powiadomienie. Nie mogę dosięgnąć twojej skrzynki pocztowej, ale udało mi się wrzucić pocztę w tamto miejsce. Powodzenia w jej wyciąganiu. To jest bezludna wyspa. Tu listonosz nie wiem skąd, chyba z helikoptera by musiał nam rzucać. Mm, weź nuggetsy z żuka. I wtedy one już wszystkie znikną, czy jak to będzie wyglądać?
Benarla. Ah. Flubby Soybe.
Łopatką, łe. I żyją. Okej. Super nawóz i nuggetsy z żuka. Najpierw musimy się iść wykąpać. Szybko umyj zęby, szybko umyj ręce. Mógłby znowu padać ten deszcz. Ona poszła gadać z rośliną.
Zepho.
No nie, musisz się umyć, żeby mieć chęci w ogóle, żeby zarobić pieniądze na rachunki.
Smishy Lafana. Flamidi.
Mm, nie da się.
Ah.
Dowolny żuk. A, to chyba by musiał być inny. Taki żuk, co sobie biega luzem. No dobra.
Snozagarzo.
To musimy iść po ryby. No szkoda, bo tego nawet się nie da zjeść. Małe kawałki nuggetsów z zebranych żuków. Mm. Ale mamy tutaj jakiś super nawóz za sto simoleonów. A te żuki ile da się sprzedać? Za osiemnaście. Mało! Motylki! Ojej! Rzadko się tu pojawiają, tylko przez parę sekund są. A są takie śliczne. Dobra, to sprzedajmy w takim razie całe wyposażenie. Przynajmniej na razie. Ten nawóz też sprzedam, bo potrzebujemy pieniądze, albo nie. Nawozu nie. Będziemy go wykorzystywać. I mamy na rachunki. No hit, ja jestem ciekawa, komu i za co ona płaci te rachunki na tej bezludnej wyspie. <laughs> Właścicielowi. No dobra, ale musimy tutaj ćwiczyć jogę. Musimy osiągnąć chyba piąty poziom, żeby dostać prysznic. W końcu. Umyję się dokładnie, a nie tylko w zlewie. O nie, tu jej stroju nie zmieniłam i jest y, nadal w jakichś podartych rzeczach. No nie! No teraz tak. W ogóle dlaczego jej stopy i ręce są gdzieś pod tą matą? Przecież to jest bez sensu. Okej. Może ja powinnam jej to na plaży to położyć. O, dobra, to później położę. Ona się ta, tak się brudzi, poci podczas jogi? O nie. Będzie trzeba ją częściej myć. Dobra, szybko wbijaj ten piąty poziom. O, medyta- medytacyjne objawienie. Zoe czuje spokój i równowagę. Może powinna z afirmacją zaakceptować, że lubi wewnętrzną harmonię? No tak. Lepiej, żebyś to lubiła. Szybka pogawędka z najlepszym przyjacielem.
Bene. Avinivish.
Krzakiem.
Uspa.
Generalnie to jest trochę creepy, jak ona się wpatruje w to drzewo i z poważną miną do niego mówi.
Zafine. Lak. Yimp. Sapivdo Hebene.
Chociaż po tylu miesiącach bycia samej, całkowicie nie mającej do nikogo, do kogo otworzyć buzi, no to no, no nie dziwię się jej.
Floopy Aspa. Paintrip. Mishepani. Sikafus. Winifej. Septa.
Naprawdę zepsułaś zlew. Znaczy, to, <laughs> to powinna być po prostu jakaś misa albo coś innego wczepione do drzewa i nie wiem skąd tu woda tryska, ale napraw to. Zdobyto styl życia. Mhm. Styl życia. Szczęśliwa singielka w toku. No, no. <laughs> No nie ma wyboru. Dziwię się, że nie jest miłośniczką świeżego powietrza, bo no, gdzie indziej ona nie żyje, ale zyskała technofobka. Efekty stylu życia. Różne korzyści związane z zepsutymi urządzeniami elektronicznymi podczas przebywania na parceli pozbawionej dostępu do energii elektrycznej lub posiadającej cechę bez przyłącza. No i korzystanie z technologii wywołuje spięcie. No nie martw się, ty nie będziesz musiała tego <laughs> robić, bo nie masz prądu. No ciekawe sobie styl życia obrałaś, ale okej. Okej. Generalnie to Zoe już jest dziewięć dni simowych na tej wyspie. Więc no licząc to w miesiącach, to myślę, że z trzy, cztery, coś takiego już tu jest. O! Zoe, twój przyjaciel zaowocował! <laughs> Ma owocki! Ty sobie tutaj upiecz rybę, a ja sprawdzę, co ty już tam w sumie wyrzeźbiłaś. Dwa rozsadniki i myślę, że ona już by mogła swoje rośliny właśnie porządkować jakoś w ten sposób, te takie bardziej wartościowe. A stół jest do sprzedania. Bo co my tu mamy? Co tutaj jest takie droższe? Ananas jest za sześć, jeżyna za trzy. No średnio. Chryzantemy złociste i fasolka szparagowa jedynie jest za dziesięć. Ale ja myślałam, że coś będzie droższe, bo w sumie róże tutaj mamy, ale one... A, poza sezonem. Dopiero na jesień. No to jeszcze trzeba będzie poczekać. Chociaż to już trzeci dzień siedmiu lata, więc już połowę lata mamy jakby za sobą. Jeja, to jest takie męczące. Ile razy ja muszę kliknąć, żeby ona się zdrzemnęła w tym krzaku. A łóżko jest dopiero tu. Och, straszne. Nie, ona się teraz zmoczy. Nie. O. No trudno. Idź spać. Idź spać, obsikana. Trudno. Wyśpij się do końca. Joga o zachodzie słońca. Mm, szkoda tylko, że śmierdzisz. <laughs> No tu jest tak pięknie. No to słońce jest naprawdę wow. Dobra, mamy trzeci poziom. No nie powiem, że mnie to zadowalało, ale musisz chociaż troszeczkę się opłukać, bo mi nie dasz spokoju. Ej, skąd ty wzięłaś ten psikacz? Ona myje ten zlew, ale <laughs> sama wynalazła, okej? Albo gdzieś tutaj pływał z tego wraku statku. No, mm. A, dzisiaj jest fajna pogoda. A, bo jest upały. I Zoe za... zostanie za chwilę otoczona chmarą pszczół. No tak. Dobra. Mniej więcej potrzeby masz załatwione. To chodź tutaj. Ćwicz tą jogę. Opalisz się. Ej, ona się w sumie powinna opalić, nie? Ten ręcznik taki by musiała mieć.
Ale to chyba by musiała sobie sama utkać z, nie wiem, właśnie z palmy. Chociaż tutaj na takich palmach tutaj są takie jakby włókna, to by się dało coś utkać. No skądś wzięła te sznurki, nie? Te tutaj, a? Ale wtedy by było oszustwo, bo ona by mogła spać na tym ręczniku. No, no właśnie. Czwarty poziom wewnętrznej harmonii. Zoe może teraz udzielać porad dotyczących odprężenia umysłu, a także przybierać pozycję drzewa podczas ćwiczenia jogi. Okej. Czyli może przybrać pozycję swojego ulubionego przyjaciela. Pogadaj sobie z nim, nie możesz pogadać. Dobra, dzisiaj wyjątkowo zjemy sobie jeden rodzaj owoców, bo boję się tej zemsty czegoś tam czegoś, że będzie musiała biegać do krzaka non stop go nawozić. Ale nie powinno nic być jej złego po samych jeżynkach. Życie z tego, co daje natura, zjadanie zebranych owoców lub warzyw. Dobra. Przyjęła to. To idź pogadaj ze swoim najlepszym przyjacielem. Ojej, podlej go! Biedny, taki suchy tu stał, a ty do niego gadasz. Ćwicz, ćwicz, co dostaniemy ten prysznic w końcu. No nic, moi drodzy, ja się będę z wami żegnać. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, jeśli podobał wam się ten film, suba na tym kanale, najlepiej z dzwoneczkiem. I cześć!